Filmując Śluby panieńskie, tak chcąc nie chcąc, wszedłem na ścieżkę fredrowską i trochę zacząłem być kojarzony z, z Fredrą, jak przez pewien czas byłem kojarzony z Żeromskim. I myślę, że to gdzieś spowodowało, że dyrektor Andrzej Seweryn zadzwonił i zaproponował dożywocie. Dożywocie jest inną lekturą, lekturą, mówię o lekturze literackiej, nie o lekturze szkolnej, jest inną lekturą niż reszta dzieł Fredry, bo jest opowieścią o świecie. Tak jak i Zemsta, i Śluby panieńskie są opowieścią o charakterach, tak to jest opowieść o świecie, o funkcjonowaniu świata, o świecie, który napędza pieniądz. I to jest główne takie wrażenie z, z takiej dogłębnej lektury dożywocia. I postanowiłem znaleźć pewne ekwiwalenty tego świata pieniądza, prawda, swobodnie przenosząc się z epoki w epokę. I tak sobie pomyślałem, no gdzie, gdzie jeżeli, gdzie jeżeli to się może dziać. Oczywiście wracam do, do, do Fredry, do pewnej, do pewnej tradycji, do pewnego miejsca, w którym dzieje się początek aktu drugiego, czyli do zajazdu, gdzie przyjeżdża Orgon z Ruzią, żeby ją przehandlować za wioskę i oddać kapitaliście Łatce. I, ale jednocześnie pierwszy akt i potem dzieją się w dekoracji takiej, no, może nie całkiem współczesnej, ale jednak nawiązującej do, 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 do miejsca, do, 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 do filmu, gdzie cała akcja, duża część akcji dzieje się w biurze maklerskim, do Wilka z Wall Street, który też jest filmem o pieniądzu. I tak sobie pomyślałem, że ten Łatka, czy, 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 czy ten Utracjusz Birbancki, który nie jest całkowicie no, pozbawiony pieniędzy, no bo on te pieniądze ma, tylko w piękny sposób, bardzo, bardzo barwny je, je traci, no, ponieważ jest klasycznym, jak to Birbancki, bankietowiczem, który bez przerwy, bez przerwy się bawi, prawda, nieustatkowany, budzi się codziennie na kacu rano i, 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 prawda, i zapija tego, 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 tego kaca. E, I no w, w pewnym odruchu rozpaczy sprzedaje kiedyś, pewnie po pijaku, sprzedaje komuś tam, komuś tam podstawionemu swoje dożywocie, bierze kapitał, prawda? No i ten kapitalik mu się kurczy, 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 co wprowadza go w pewien, w pewien popłoch.
I no ale to pieniądz to jest giełda, a jak giełda to są notowania, a jak giełda to są czerwone szelki. Ten pieniądz jest wszędzie. On jest absolutnie, absolutnie wszędzie. Staramy się zrobić komedię, ale tam są też bardzo poważne takie i przejmujące fragmenty, o których, o których Fredro, o których Fredro mówi. Z tym, że, że jeżeli uda mi się, że tak powiem, wypracować ten, te, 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 te efekty komediowe, no przecież Fredro, prawda, robi te krótkie puenty, długie puenty, e, które gdzieś powinny być śmieszne albo w każdym razie powodować uśmiech na widowni, no to byłbym bardzo zadowolony. Zapraszamy na premierę dwudziestego dziewiątego stycznia do Teatru Polskiego na dożywocie Aleksandra Hrabiego Fredry.